Olusia dwa tysiące, czyli Gosik trzy, a dziś oczywiście Kasia zero pięć pięć.
Ui.
I, i ktoś wyrzuca jedzonko.
E, tak, i zbieramy. Życie, rzucam ostatnio diaksy przed chwilą. Ej, Mrozik, gdzie ty się czaisz? Mrozik!
Blow, blow!
Minecraft Blow? The hell?
Prawdziwe! Prawdziwe to jest!
What?
To jest
Nie, to, to Kuba, to Kuba, ja ci mówię, że to Kuba.
Kuba! Kuba!
Nie mam Mrozika.
Nie znam hasła.
No widzisz?
<laughs>
Mówiłam, że to Minecraft Blow to jest, to jest ten, to jest Minecraft Blow. Mówiłam, mówiłam, mówiłam!
O ty chamie, o ty!
Ja, ja go zawsze poznam, ja go zawsze poznam. Wyczuję, wy, wyczuję Kubera kilometr. <laughs> Ja mam dobrego nosa do ludzi. Rozumiesz?
Zobacz, mogę diaksi? <laughs>
Diaksy czy diaksy?
Diaksi!
Konto?
Zobaczę.
Nie konto, nie konto, konto nie. O Boże, kto to?
I to on!
O Boże!
Nie ja.
<laughs>
Boże! My cię zabijemy za takie, takie nazwy. Wiesz, że to się w ogóle nagrywa?
No właśnie. Ej, chodź, chodź, chodź.
Jokerka, nie! Tylko nie Jokerka, proszę!
O nie! Jokerka, poważnie?
Nie!
Uff. A wiecie, a wiecie, że Jokerka nie jest już projektantką?
To gorzej dla tego serwera! Co się stanie z tym serwerem, kiedy będzie tu grać Jokerka?
A wiesz, a wiesz kto, kto był tym, Joker, tym projektantem?
Jokerka.
Nie. Uwaga, uwaga. To jest, to jest straszny...
Ola.
Nie, to jest straszny moment. Notron!
Nie!
Ej, wiecie, że mam modyfikację, że mogę przybliżać i, i, i... O, widzę, widzę Rox, widzę... Y...
Olusia, napisz elo.
Siema.
Masz.
Boże! Diaksy? To on, to diaksy, to ten debil, to, to ten idiota.
On, on, on chciał wpisać Diaxi.
To ten...
Nie, ja tak chciałam wbić, żeby <laughs> skinać i tak.
Ej, chodźcie na...
O ty, gdziekolwiek jesteś.
Do,
Ej, nie, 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 jadę na Warp Survival.
chodźcie do mojego domu, chodźcie do mojego domu.
Nie.
Ale pokażę wam.
Survival.
Zgadnijcie, kto mi zrobił. Uwaga, straszny moment.
E, nie dziękuję, nie dziękuję, widziałam twoją chatę i ja teraz
Admin.
Zgadnijcie.
muszę pobiegać sobie po survivalu, bo, bo normalnie tylko na survivalu mogę się wyciszyć, popatrzeć, jak się inni biją.
Ale zgad... Roxy, uwaga, będzie straszny moment, uważaj. Wiesz, kto mi...
Ja wyszł na Pro
A wiesz, a wiesz, a wiecie kto, kto mi zbudował, a kto, wiecie kto mi, kto mi zbudował dom?
Notron.
Uwaga, uwaga, straszny moment.
Notron.
Uwaga, wejdź, wejdź na P V P, nie uderzę cię, naprawdę. Chodź, będzie fajny moment.
Ej, wiesz, że tutaj się dropnął łuk i parę kości, tylko nie mogę ich zebrać?
Chodź, słuchaj.
No jestem hasło na dusie. Na prohajty, hehe.
O, ty wiesz, że to się nagrywa?
O.
Podpadłeś, gościu.
Dusia, Dusia, słuchaj. On, on zna twoje hasło, słuchaj. Zbanuj go na swoim serwerze. Wielki dzięki.
<laughs> Podam ci jego Skype'a.
<laughs>
Tak, jak, jak się podszywa pod dusie na serwerze prohajty i jeszcze jak.
<laughs> Ale mi cię żal. E, No chyba ty, jeżeli tego oskarżasz mnie. Mnie nie wolno nigdy oskarżyć, mnie nikt.
Weź nie kłam.
No.
Nie, to nieprawda. Nie podszywam.
Prawda. Kasia, Dusia.
Ty, się, ty jesteś, ty jesteś zły, ty jesteś zły, ty jesteś zły.
Ale pra... Prawda, co?
Słuchajcie, możemy...
Ej, Ola, Ola, wywal go z konfy. <laughs>
A mogę. A, ja chciałam, że mogę. Ale magia.
Fajnie? Jest? On jest?
Czuję, czuję się taka dumna.
Dum, dumna jestem z ciebie, Olusia. <laughs>
Ja, a, a ja z siebie dumna, Rainbow.
Bo ci pozwoliłam go... Ja, ja, się, ja ci pozwoliłam wywalić go z konfy, tak to, to ci normalnie nie pozwalam.
T P H Dia... O kurde.
Gdzie Diaxi?
T P A Diamond. Zaakceptuj, ko kochana, proszę. Ja, ej, wiesz co? Że szczerze ma ładnego skina. No zobacz.
Ja?
No, ty też.
A ty? No ty masz fajnego. Ja mam takiego enderkota. Enderkotkę.
A ja mam, a ja mam e, dobrą pandę.
Ja cię nie widzę jeszcze.
Ja mam...
Kolorową pandę, tęcza pandę. <laughs> Tak jak ktoś do mnie pisze.
Idź, idź, idź na P V P, idź na P V P. Nie bój się.
O fuck.
Idź na P V P, nie bój się. Ja ci, ja cię nie zabiję.
Creeper!
Poka, gdzie, pokaż mi gówniarza. Gdzie, gdzie jest gówniarz? Gdzie gówniarz?
Dwa zombie!
E, ja cię biję, dzień dobry. <laughs> Jak to dziwnie wygląda. <laughs>
Owca w altance. O, woda.
Odwróć się.
Nie, ja się przed tobą schowałam.
Odwróć się.
Ja się przed tobą schowałam.
Ty jest, ty się stoi, ty stoisz cały czas.
Nie.
Tak. U mnie.
Nie.
U mnie stoisz.
A ja cię widzę. Aj! Co mnie walnęło?
Ty.
Nie.
Ja cię walnęłam. <laughs>
O, ty mówiłaś, że mnie nie walniesz.
Teraz zombie cię walnie, zobaczysz.
Czy ja nadal stoję w jednym miejscu?
Tak, stoisz na miejscu, miejscu.
Mam lagi. Mam lagi.
Creeper, uwaga, creeper.
Baśka, widziałam, jak pękł creeper. Stoję za tobą, Olusia. Nie! Nie, nie. Dobra, dobra. Tu zakończymy ten odcinek, bo ja normalnie nie wytrzymam tu z Notronem, więc widzimy się w kolejnym odcinku serwerowych przygód.
Dobra. Dobra.
Na razie, przez Notrona nie nagramy dalszej części tego. I czemu ja mam strzały w ręce?
Pa, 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 pa.
Pa!